Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a witam was na kolejnym odcinku z Chroma Sky dwójeczki. Oczywiście jest ze mną Safe.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
I jesteśmy w kolejnym odcinku, kiedy będziemy się męczyć z kolejnymi questami. Znaczy, męczyć to może za dużo powiedziane. Raczej sprawia nam to fun, jak gramy razem, choć musieliśmy sobie trochę poukładać w głowach i poukładać z naszymi questami. A tak jak widzicie, za nami jest Menril drzewko.
Rośnie drzewo.
Tak. Jakieś takie dziwne, nie wiem, o co chodzi. Fakty są takie, że Safe je już wcześniej zebrał, więc zaliczył nam się tutaj quest.
Ech.
I mamy Merlin Torcze.
Już moja wina.
<laughs> Nie no, nie, że twoja wina, tylko po prostu no tak się stało.
Mhm.
No i teraz Safe'ik ma bardzo ważne zadanie, a mianowicie zająć się właśnie tą zakładką, czyli Integrated Dynamics. A ja w tym czasie będę robić... Co ja będę robić? Metal Pressa. No i właśnie takie oto są nasze plany na dzisiaj.
<laughs> Idź mi stąd. Polecam siekierą.
No przecież poszłam, o co ci chodzi.
A.
No, a my będziemy zajmować się naszym Metal Pressem.
Krytykuje mnie.
Do tego Metal Pressa będziemy potrzebowali pistona. I teraz tak, pistona wykonujemy w bardzo prosty sposób, każdy go zna, więc bez zbędnego przedłużania idę go wykonać. Oczywiście potrzebujemy do tego redstone, iron i trochę drewna i kobla.
Oj.
O, i przy okazji właśnie nasz drugi crafting, który tutaj coś skrywa, a mianowicie nasze rose goldowe kowadło, które i tak musimy wykonać, bo jest to questem. O, właśnie, mamy crystallized...
A nie mówiłem? Nie mówiłem, że to jest jako po prostu efekt uboczny?
No dobra, no to możesz zrobić z tego książkę.
No, mówiłem. Mówiłem, że to wylatuje. Tak. Nie, nie, to nie wylatuje! Co ty za herezję mówisz?
No, safe, ale uważaj na nasze jabłuszkowe drzewko.
Które?
Jabłuszkowe.
Znaczy postaram się go nie ściąć, ale nie obiecuję.
No i właśnie, i tutaj jest teraz Anvil, który właśnie jakby daje nam możliwość upgrade'owania naszych narzędzi z Tinkersa na różne modifiery. I właśnie po to nam było to kowadło, bo teraz robi się to w inny sposób, właśnie w taki sposób. I żeby mieć lak, bo bym chciała rozbić nasze diamenty, które mamy w skrzynkach, potrzebowalibyśmy tutaj właśnie takiego niebieskiego naszego kwiatuszka, którego robimy z poppy za pomocą drippera. No i jeszcze tam paru rzeczy, ale tym na razie nie będę się zajmować, może to zrobimy sobie na live'iku, który prawdopodobnie odbył się już dawno, <laughs> bo ten odcinek jest nagrywany na zapas, ale mam nadzieję, że na nim byliście i oglądaliście.
Tak, i widzieliście te spoilery wszystkie odnośnie tego, co jest tutaj wykonywane aktualnie. No bo tu właśnie jest taka jedna osoba, która co chwilę takie spoilery wysyła w świat.
Ej tam, ej tam.
I to o dziwo nie jestem ja. To, to i to. I mamy Fluid Interface.
Wiem, że miałem coś innego robić, ale nie, muszę to sprawdzić. <laughs> Działa to? Czy to działa? Ja się pytam.
Przysięgam, nie rozumiem tego, co się dzieje na tej paczce.
Ta modyfikacja jest chora jakaś.
Tak, zdecydowanie, a bynajmniej chore jest to, że ciągle nam się jakieś tekstury nie wczytują i nie możemy czegoś zrobić. Ale może potrzebujesz save coś innego z tego moda.
Logic Cable tam jeszcze jest jakiś. Tam jest Logic Cable jeszcze.
A może potrzebujesz na przykład Fluid Importer albo Fluid Exporter, bo to też jest tam na dole.
Bardzo możliwe.
Ale mógłbyś dojść do tych questów, zanim to zrobisz?
Ech.
Przestań to wykonywać.
Popatrz, łączy się.
Fajnie, więc potrzebujesz ekstraktor i importer.
Łączy się. Ech. Dobrze, przepraszam.
Importer i ekstraktor.
Dobrze, już. Już wracam do tego, co miałem robić.
Tak,
To wcale nie jest tak, że to ja wszystko psuję po kolei i coś innego sobie ustalam, żeby będę robił. Nie.
zrób tą zakładkę, a nie mi tutaj wyskakujesz z dalszą częścią.
Ale to fajne jest. Nie? Nie? Nie fajne?
Fajne to będzie, jak to zrobisz.
Ale dobrze, już. Już szefowa robię.
No. Dobrze. A my teraz przechodzimy nadal do tego, co mieliśmy, czyli do robienia Metal Pressa. Mamy pistony, mamy steel scaffoldingi, potrzebujemy conveyor belty również mamy, potrzebujemy redstone engineering block i heavy engineering block. Czyli ja może sobie w ogóle wpiszę tutaj immersive'a, immersive. I tutaj mamy nasze bloki potrzebne, czyli redstone engineering block, który robimy z red alloy ingotów i cast iron geara. To akurat masz może te red alloy ingoty?
No zrobiłem hop hop i wgniotło się wszystko.
Tu?
No wgniotło się.
Nie, już się robi tutaj. Teraz potrzebujesz przycisk, żeby to zrestartować. O i patrz! Chodź, chodź tu.
Nie widzę, nie widzę.
Jest.
Jej, coś jest.
Blok. I mamy.
Patrz. Czyli twoje hop hop zadziałało.
No mówiłam ci, że zadziała.
To ma być obok, ja myślałem, że to ma być na górze.
I tutaj potrzebujesz jeszcze przycisku, żeby to zrestartować, tego squeezera. O, proszę bardzo. Już ci dałam. O, patrzcie. Teraz ja wam pokażę. Tutaj skaczecie sobie hops, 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 hops.
Kic, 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 kic.
I teraz, o, tutaj się nalewa ciecz i ona się tworzy właśnie nam nasze bloki. Tak. Prosta receptura.
Prosta. Jak budowa cupa.
Powiedzmy.
Czy ty na mnie podniosłaś siekierę, czy mi się wydawało?
<laughs> Wydawało ci się, wydawało ci się, wydawało ci się.
Że na mnie? Że na mnie siekierą?
Wydawało ci się.
No byś się wstydziła, wiesz co?
Wydawało ci się.
No byś się wstydziła. No co jak co, ale siekierą?
<laughs> Rękę przypakowałam, a nie.
Dobra, dobra.
Że cię siekierą. W życiu safe.
Ja zobaczę na filmie, co tam było. Zobaczę później.
Ej, dobra, musimy pomóc jednak Safe'ikowi. <laughs>
Nie, ja sobie radzę.
No, nie radzisz sobie.
Ja się bardzo fajnie bawię przy tym.
Ja bym chciała zrobić ten fluid i eksporter i importer. Czy możemy to zrobić?
Nie. Nie.
<laughs> Dawaj te kryształy!
No patrz, robię teraz przecież. No przecież robię questa. No, widzisz?
A po co to?
A ty już. To jest quest taki.
A jak mamy zrobić sticky pistona?
Wiesz co, potrzebujemy ochotnika, który wskoczy tam do środka i da nam troszeczkę krwi. Co ty na to?
Idź!
Ja żartowałem. No dobra, idź. Masz kleju trochę. Już tak szybko? Czemu wychodzisz już?
Bo już nie mam życia!
Aha, to o to chodzi. Dobra, okej. Sama powiedziałaś, że chcesz mi pomóc, więc się następnym razem zastanów, co mówisz.
Może chodź ze mną.
Ale, przepraszam, ty miałaś mi pomóc, nie ja tobie. Popatrz, wykonałem questa nawet. Importer, mamy eksporter i mamy kabelek. W takim razie tu dajemy eksport,
No i teraz dajesz eksporter na górę, kabelek i importer.
import, import, import i dupa.
O, a tutaj coś jest. Powiem wam, że zajmowaliśmy się tym, ale w końcu przyszła rezygnacja. Ja aktualnie będę robić goldowego casta na...
Ale to oddaj mi tam to.
Co? Sink jest w skrzynce na śmieci.
Czemu śmieci? To nie są śmieci.
Są śmieci.
To są itemy potrzebne.
Są śmieci, bo tego nie rozumiem. Tak, Safe teraz będzie się bawił, bo ja uważam, że to jest wykonalne, ale zrobiliśmy sobie Gira na casta na Giry, bo będę tego potrzebowała ze względu na to, że potrzebujemy Redstone Engineering Block i Heavy Engineering Block, a do Heavy Engineering Blocka potrzebujemy, już wam pokazuję, tylko nie to kliknęłam. Tak, dobra, zaznaczymy sobie. Potrzebuję Electrum Gira. Electrum oczywiście tworzymy z Golda i Silvera, więc ja jeszcze potrzebuję tylko troszeczkę silver chunków, czyli tych właśnie. Zrobimy sobie tylko dwie sztuki tych zwykłych klasterów I przerobimy je tutaj, żeby wyszło nam elektrum. Mam nadzieję, że to wystarczy na zrobienie jednego takiego właśnie Gira naszego. No i przejdźmy dalej. Aha, wiem, co potrzebowałam. Potrzebowałam dużej ilości redstone'a. Potrzebuję dużo, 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 dużo więcej irona.
Tu.
A skoro potrzebuję dużo, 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 dużo więcej irona, to my wracamy po krótkiej przerwie. Tylko jeszcze stworzymy tego Electrum Gira.
Ojojku.
O, nie wystarczyło mi? Halo, przelewaj się. Dobra, wystarczyło. Uff. Jedno z paru rzeczy, które w tym odcinku może wyjdą. <laughs> Dobra, a tak serio potrzebujemy jeszcze Steel Mechanical komponenty.
No już.
Je robimy w taki oto sposób. Czyli copper i steelowe plate'y. Do steelowych plate'ów oczywiście potrzebujemy przepalić sobie tutaj trochę więcej stali, więc ja może jej przepalę 16, niech ona się tutaj przepala bardzo ładnie. No i mamy Electrum Gira. Będziemy potrzebować również Cast Gira, którego już wykonywaliśmy parokrotnie, więc nie ma z tym najmniejszego problemu. Mamy te dwa Giry. Potrzebujemy jeszcze Iron Sheet metale, czyli potrzebujemy przerobić sobie Irona za pomocą naszego hammera. I czy naprawdę nie mamy również Irona? To skomplikowane, ale to da się zrobić.
Jak widać.
Daj mi młotek. Mamy młotek, mamy naszego irona, więc przeklikujemy sobie 4 nasze plate'y, kładziemy je tak na skos i mamy iron sheet metale, dzięki czemu będziemy mogli prawie zrobić naszego Redstone Engineering Blocka, bo do tego będziemy potrzebowali jeszcze Red Alloy Ingoty, a do tego będziemy potrzebowali jeszcze 4 sztabki irona i 32 redstone'a. I mamy to, mamy 4 bloki naszego redstone'a, więc ja aktualnie tego redstone'a przerabiam sobie na zwykłego redstone'a. Wkładamy 4 sztabki na przerobienie na Red Iron Compound. Je wyciągamy i musimy je teraz przepalić w piecyku, więc niech one się teraz przepalą i będziemy mieli nasz Redstone Engineering Block. Do Heavy Engineering Blocku będziemy potrzebowali jeszcze Steel Sheet Metale, które robimy w podobny sposób do właśnie naszych tych ironowych sheet metali. W sumie identyczny, tylko że ze stali. No ale dobra, mamy Redstone Engineering bloki, więc teraz nie pozostaje nam nic innego jak zrobienie takich właśnie plate'ów ze stali. No i tutaj wkładamy to, przelewamy po prostu na 4, będę potrzebowała takich o 8 chyba, już wam zresztą mówię, na pewno 4 na to i na to będziemy potrzebowali ich, wow, dużo więcej. Wręcz 16.
Nie wiem, czy tyle się tutaj wykona. Ja może jeszcze przepalę trochę stali. No ale dobra, odpalam tutaj, żeby to automatycznie się po prostu przelewało i sobie na to poczekam. Mamy 16 steel platingów i teraz te 16 steel platingów potrzebujemy sobie przerobić, nie w taki sposób, tylko w taki. Potrzebujemy sobie to przerobić na steel mechanical komponenty, więc ja to szybciutko przerobię. Kładziemy teraz to w craftingu, Electrum Geara na środku, steel sheet metale po bokach i tak jak widzicie mamy nasze heavy engineering bloki, więc aktualnie będziemy mogli sobie już safe'ik postawić nasz metal press. Tylko tak jak widzicie, ta wyspa już się robi dosyć ciasna, bym powiedziała, więc zapewne no dla was to już był, tak jak mówiłam, ten live'ik, ale będziemy sobie tutaj ogarniać jakieś miejsce, żeby móc to gdziekolwiek wybudować, bo tak jak widzicie, tego miejsca jest już naprawdę coraz mniej. Fakty są takie, żeby zbudować tą maszynę, potrzebuję ją najpierw znaleźć. O, tutaj mamy metal pressa, jak wybudować właśnie w taki sposób, czyli nasz Redstone Engineering Block, nasze steel sheet, nie, scaffoldingi. Potem potrzebujemy jeszcze conveyor belty idące w jednych kierunkach. Potrzebujemy pistona, a na pistona Heavy Engineering Block. Tak jak tutaj zresztą wszystko jest opisane. No i teraz jedyne, co musimy zrobić, to jeszcze naszym młotkiem obrócić tego pistona, żeby on był w dół. Ale chyba się tego to nie uda, zdecydowanie. Dobra, mamy go do góry i teraz czy mogę go... Ach, nie mogę go obrócić na dół. Dobra, mamy go na dół i teraz klikamy tylko i proszę bardzo, mamy nasz metal press. Długo, długo, długo wyczekiwany. No ale dobra, jeszcze w ogóle nie zrobiliśmy Engineering Workbencha, a Engineering Workbench to będzie ta rzecz, która będzie nam naprawdę potrzebna. Żeby to zrobić, potrzebujemy trochę tego naszego Treated Wood planka, więc ja sobie to zabiorę. Potrzebujemy również nasz zwykły oak wood, oak plank na zrobienie właśnie naszego craftinga i teraz z tego będziemy wykonywać coś takiego, co nie wykonałam, bo nie wiem jak, już zapomniałam. Wiesz, ile jest craftingów z craftingiem?
Jakich?
No, wiesz, ile jest craftingów z craftingiem?
Ja ci nie rozumiem.
3140.
Aha, aha.
Tyle jest craftingów z craftingiem.
Okej. Dobrze. Okej, okej.
Dobra, wykonaliśmy Engineer's Crafting Table i teraz potrzebujemy jeszcze wykonać płotki. Czyżby płotki się robiło w taki sposób? Tak, dobrze zapamiętałam, więc kładziemy tu płotek, tu to i nasze półpłytki. A, i sztabkę Irona. A sztabkę Irona akurat mam przy sobie i mamy Engineer's Workbench, który również będzie naszym kolejnym zaliczonym questem. Ja sobie go na razie postawię tutaj, nieważne gdzie on póki co leży, bo to akurat jest najmniej ważne w tej chwili. Odblokowała nam się nowa zakładka, czyli Mechanic Core Tier 1, ale zanim do tego przejdziemy, będziemy potrzebowali również zasilić jakoś naszą maszynę i myślę, że najlepszym zasileniem oczywiście będzie albo water wheel, albo windmill. I myślę, że pójdziemy sobie w co? W wiatr czy w wodę? Safe.
On widzi, że jest woda.
Ale nie chcę jej przesyłać dalej.
Nie chce jej nigdzie wysłać. Nigdzie wysłać. Bez wyjątku. Teraz jest cel, żeby to gdziekolwiek już wysłał. Nie wiem już gdzie, po prostu niech on ją wyśle.
Powiem wam, że ten mod jest zdecydowanie skomplikowany. <laughs>
Ten mod jest straszny.
Tak.
Twórca tej modyfikacji na pewno po prostu cieszy się w tym momencie i tak sobie myśli, he, wiedziałem, że sobie nie będą sobie radzili, wiedziałem, że będą mi włosy wypadać z głowy. To było zamierzone oczywiście. To tak miało wyglądać od samego początku.
No powiem wam, że zdecydowanie jedyne co aktualnie to przy tym modzie się po prostu męczymy, ale fakty są takie, że na pewno w końcu dojdziemy do tego, jak to powinno wyglądać i jak powinno działać, tylko będziemy musieli na to poświęcić troszeczkę czasu. Ale mamy nasz metal press, co prawda stoi on na środku i jest bezużyteczny, bo nie ma energii, ale chciałabym powiedzieć, że możemy zrobić oczywiście nasz tutaj dynamik, żeby oczywiście móc działać dalej. Fakty są takie, że brakuje mi redstone'a, a przesiewanie już na właśnie tym timerze, który tutaj jest i ciągle jakby wyklikiwanie go zaczęło być delikatnie męczące.
No nie mówcie mi, że to jest odwrotnie.
No ja się właśnie zastanawiałam, czy to nie powinno być odwrotnie. I ja to dałam odwrotnie.
Odwrotnie. Odwrotnie.
Wchłonęło mi wodę przed sekundą.
No wiem, widziałam. Działa!
Działa. To działa. To działa.
Działa! Działa!
Rany Julek. Ja mam dość tej modyfikacji. Mogę ją usunąć w ogóle?
Nie.
Ja jej nie chcę już widzieć na oczy. Naprawdę.
Save, ale to działa, ogarnąłeś to. Tak, bo tutaj jak widzicie właśnie używa się tej maszynki, czyli Logic Programmera, do tego, żeby te nasze karty, o które prosiłam wcześniej SafeModa, ale to nie wiem, czy to będzie na nagraniu, właśnie zaprogramować na konkretną na przykład ciecz albo no na coś po prostu konkretnego.
Tak, itemów nie mam.
I tutaj jak widzicie właśnie jest variable card, który ma typ fluid i value na water. O, i tutaj teraz na export fluid prawdopodobnie Safing włoży to i tak jak widzicie już <laughs> eksportowana jest woda do naszych slice'ów.
Ja oczywiście wiem, że teraz wszyscy napiszą to w komentarzach, ale wy jesteście idioci, że to było oczywiste, że to było trzeba, tak to było trzeba zrobić. Przecież to jest takie oczywiste.
No, jak widać, nie dla nas.
Bardzo.
<laughs>
To jest bardzo nieoczywiste.
Jakby może ktoś to wie, może ktoś tego nie wie, no ale my tego moda totalnie nie ruszaliśmy i tak naprawdę Safik aktualnie uczył się na własnych błędach, a nie na poradnikach, więc no widzicie ile czasu...
Niestety żaden poradnik nic nie pokazywał.
Tak, to prawda.
Nic.
A jeśli były jakieś poradniki, to trwały one 30 minut, no średnio bym powiedziała. Niestety. No ale dobra, czy my już chcemy kończyć ten odcinek?
Działa. Ale to jest piękne, zobacz. Jakie cudowne, szkoda, że nie włączyłem nagrywania.
No,
Ale to jest piękne, ale to jest piękne.
ja mam. No piękny.
Nie no, mam też, żartuję oczywiście. Gdzie ja mogłem sobie takie coś podarować? Ja pomijam fakt, to jest jedna malutka wyspa, gdzie jest wszystko dosłownie w tym momencie. No ale tak to właśnie jest, jak się gra z taką małą myszką, która musi wszystko magazynować koło siebie.
Oj tam, oj tam. No to chyba kończymy. Ja w takim razie dziękuję wam, że byliście.
No gdzie jest twoje a więc?
Dziękuję, że oglądaliście. Nie zapomnijcie o łapeczkach w górę i komentarzach pod naszymi odcinkami, bo to bardzo motywuje i pomaga. Jeśli wiecie coś na temat tych questów albo dalszych modów, to prosiliśmy by o dalsze rady, ze względu na to, że tak jak widzicie, z niektórymi rzeczami po prostu sobie nie radzimy. Zwłaszcza, że to jest nowa wersja Minecrafta, która jest dosyć ciężka. A więc <laughs> przyszliśmy już do pożegnania.
A więc?
Dziękuję wam, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
Wbijajcie na live oczywiście, no Nomi i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa.